Okazję świętować kolejny kamień milowy, notabene kamień węgielny tym razem, na drodze do otwarcia e, największej atrakcji handlowej Szczecina, którym zapewne niedługo będzie Galeria Kaskada. Jak widzą Państwo, jesteśmy na tętniącym życiem, życiem budowie, gdzie siedem dźwigów przez cały dzień od szóstej rano do dwudziestej drugiej buduje dla, dla nas, dla Państwa, dla mieszkańców Szczecina nowe miejsce w centrum miasta.
trzydziestego września dwa tysiące dziesiątego roku w Szczecinie nastąpiło uroczyste wmurowanie niniejszego aktu erekcyjnego. Akt ten upamiętnia i dokumentuje rozpoczęcie budowy Galerii Kaskada, mającej stanowić nowoczesne centrum handlowe i wizytówkę miasta Szczecina oraz ulubione miejsce spotkań jego mieszkańców. Proszę jeszcze o włożenie gazet, Gazety Wyborczej, Kuriera Szczecińskiego, Głosu Szczecińskiego. Tędy.